Dzień dobry, witam Was po krótkiej przerwie związanej między innymi ze Złotymi Kurczakami, na którym przebywałem. Incognito, nikt mnie nie rozpoznał. I teraz zaczynamy nowy miesiąc. Mam nadzieję, że będzie więcej tych filmików, bo w lutym bodajże tylko dwa. Ze względów także zdrowotnych się więcej nie nagrało, ale jak mówiłem, chociaż miałem problemy z nogą, nadal mam, do końca życia będę mieć, <laughs> to jednak yy, dużo tych komiksów przeczytałem i mogę o nich opowiedzieć, yy, o ile będę mieć czas, a oczywiście nie będzie mi noga bolała. Zaczynamy dzisiaj w ogóle z komiksami kultu-, z Kultury Gniewu, komiksami głównie z krótkich gatek, komiksami dla młodszych odbiorców, ale to są oczywiście, jak to u Kultury Gniewu bywa, komiksy, które też starsi mogą czytać. I zaczynamy od y, chyba najważniejszego takiego komiksu wydanego przez Kulturę Gniewu, który w zeszłym roku w kontekście właśnie kultu-, krótkich gadek wyszedł, czyli niesamowitego Binio Billa Integralu, z grubego mega komiksu. Ja to o, o tym komiksie opowiadałem już kilkakrotnie, polecając go chociażby jako na, y, prezent na święta, więc tutaj czy w ramach podsumowania roku też o nim opowiadałem, ale o samym komiksie jeszcze nie opowiadałem wcześniej, chociaż on jakiś czas temu wyszedł, a teraz jest y, możliwość dzięki temu, że za chwilę powiem o nowym komiksie z Biniem Billem, ale to chwilkę, chwilkę. Tak naprawdę dwieście osiemdziesiąt osiem stron. Oczywiście scenarzystą i autorem jest Jerzy Wróblewski, legendarny e, twórca komiksu polskiego, który nie tylko przez Binio Billa został znany, ale też przez wiele innych e, propozycji e, komiksowych e, dla starszych e, odbiorców. E, no, postać kultowa, e, związana między innymi też ze światem młodych, gdzie też Binio Billa właśnie tam od roku osiemdziesiątego publikował. Ja Binio Billa poznałem poprzez komiks, który wyszedł kilka lat później. Być może w świecie młodych, pod koniec świata, bo jak powiedzmy kończył się świat młodych, no to mieliśmy ten Monstrum. Tam wtedy yy, czytałem, no w roku osiemdziesiątym nie mogłem przeczytać, bo jeszcze <laughs> nie było, ale chodzi o Binio Bill i Skarb Pajutów z roku dziewięćdziesiątego, które wydała Krajowa Agencja Wydawnicza. To był taki poznanie Binio Billa, yy, polskiego odpowiednika, no to nie, no trzeba to powiedzieć, Lucky Luke'a, tak? Yy, czyli Lemoniadowego Joe. Tam postać w ogóle, oczywiście western w Polsce, tak jak na całym yy, Dzikim Wschodzie, <laughs> był popularny, no przecież mieliśmy yy, jugosłowiańskie westerny, mieliśmy spaghetti westerny tworzone we Włoszech, tak? Yy, więc tutaj dużo tych yy, przygód yy, westernowych w Polsce, w telewizji yy, pojawiało się, czy też w kinach, tak? Więc western jako taki gatunek, do którego nas zawsze ciągnęło, Polaków, to też gdzieś właśnie się pojawił w komiksach. I no, Jerzy Wróblewski też często z tego korzystał. I właśnie mieliśmy też przykłady Binio Billa, komiksu dla młodszych odbiorców. Tak naprawdę to jest Zbigniew Bilecki, nasz bohater, który w pierwszym tomie podróżuje do Rio Clavo i zostaje tam szeryfem. Jego pomocnikiem zostaje Dan i mamy bardzo, bardzo wiele tych przygód które wszystkie, wszystkie znajdują się tutaj. Mamy tu po kolei właśnie Rio Clavo, to były oryginalne druki, będę mówił Świat Młodych, rok osiemdziesiąty, Binio Bill na szlaku bezprawia, Świat Młodych, rok osiemdziesiąty, a później osiemdziesiąty ósmy, Binio Bill i sto karabinów, Świat Młodych, osiemdziesiąty pierwszy, Binio Bill kontra Trojaczki Benetta, Świat Młodych osiemdziesiąty drugi, osiemdziesiąty ósmy. No to już mog-, mogłem to czytać, ale nie pamiętam za bardzo. Znaczy pamiętam, że Binio Billa gdzieś tam czytałem w Świecie Młodych pod koniec yy, właśnie tego Świata Młodych, czyli to musiał być rok osiemdziesiąty ósmy, osiemdziesiąty, gdzieś mniej więcej, więc być może to wtedy poznałem Binio Billa. Pamiętam, że przed skar-, Skarbem Pajutów już o tej postaci gdzieś tam yy, widziałem. Binio Bill kręci western i w kosmos, Świat Młodych osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt siedem, Binio Bill i ciocia Petty, Świat Młodych osiemdziesiąty czwarty, to jest najkrótsza historia tutaj zawarta, Śladami Kida Walkera, Świat Młodych osiemdziesiąty szósty i Awanturze w osiemdziesiątym pierwszym w fragmentach. Pamiętacie taki <clears throat> magazyn? No za bardzo nie, długo nie wchodził. Były takie dwa magazyny w tamtym czasie, z których ja czytałem. Wiem, jeszcze był chyba trzeci, ale nie pamiętam nazwy. Fan i Awantura właśnie wychodziły na początku lat dziewięćdziesiątych. Fantastycznie, kupowałem je. <laughs> Wszystkie te kilka numerów, no, dwa, trzy, trzy, które wyszły. Binio Bill i Skarb Pajutów, o którym wspomniałem, wydanie pierwsze Krajowa Agencja Wydawnicza, rok dziewięćdziesiąty, Binio Bill i Szalony Hieronimo w dziewięćdziesiątym szóstym w Paradoksie, we fragmentach, a wydanie pierwsze czarno-białe B B Team dwa tysiące dziewiąty rok. Dodatkowo oczywiście, ponieważ jest to bardzo zacna publikacja, oprócz tego, że wszystkie komiksy też ze świata młodych zostały zeskanowane, kolory odnowione, wszystko to zostało bardzo pieczołowicie zaprezentowane, dostajemy jeszcze dodatki, trochę tak jak w integralach z Kajko i Kokoszem, tak? Mamy Nasz Szeryf Dzikiego Zachodu, fascynację westernem Jerzego Wróblewskiego, prawda? Mamy zdjęcia, mamy skany, um, o, Chłopiące Kolty, tak, komiks taki, yy, różne teksty różnego rodzaju, właśnie albumy, fragmenty szkiców, yy, a na koniec Binio Billowi w hołdzie polscy rysownicy, kilka dziesiąt rysunków, yy, Łukasz Ciaciuch, Andrzej Janicki, yy, Karol Kalinowski, Piotr Nowacki, Filip Myszkowski, no wiele tego jest, tak. Myszkowski, Jarosław Wojtasiński, co jest chyba najważniejsze, bo za chwilę o nim będziemy opowiadać. Więc Binio Bill bezsprzecznie jest bardzo ważną lekturą. Ja parę lat temu, jak był COVID, opowiadałem o tym postaci w takiej serii komiksowej dla najmłodszych, realizowanej przez Dom Literatury w Łodzi. I tam właśnie było pięć części. Pierwszy był o Tytusie bodajże, drugi był o Kajko i Kokoszu, trzeci, cztery części. Pierwszy był o Tytusie, drugi o Kajko i Kokoszu, trzeci był o Kleksie, a czwarty był właśnie o Binio Billu. I mówię, że te cztery postacie są najważniejsze, jeśli chodzi o kontekst. A Jeszcze o Baranowskim było. <laughs> Więc Tadeuszu Baranowskim, więc było pięć części, tak. <laughs> Przeglądam teraz Bezdomny wampir o zmroku, mówię, nie, no było o tym. Dobrze, było pięć części i opowiedziałem o pięciu e, autorach najważniejszych, jeśli chodzi o komiks dla dziecięcy e, sprzed roku dziewięćdziesiątego tak naprawdę. E, więc mieliśmy tutaj o opowieść o Tytusie, Kekokoszu i nie tylko Kekokoszu oczywiście, e, o Biniobilu, o Kleksie i o komiksach Tadeusza Baranowskiego, e, więc dużo tego było i właśnie wtedy opowiadałem tam, możecie ten film gdzieś tutaj nawet na tym kanale znaleźć, to było realizowane przez Dom Literatury w Łodzi. Klasyka dla Smyka się nazywa. O, teraz już. Więc Binio Bill naprawdę jest czymś ważnym dla naszej kultury, może nie do końca znanym poza środowiskiem komiksowym, ale wydaje mi się, że każdy powinien przeczytać ten komiks, szczególnie dla młodszych i starszych jest on odpowiedni. Nie jest to zbyt, po latach czytając, nie jest to zbyt ambitny komiks, tak? Nie jest to, historie nie są zbyt głębokie, wielowątkowe, to są proste historyjki. No, tam wielowątkowość to jest chyba w kosmosie, tak? To się to przecież, że tam najpierw mamy akcję realizowania filmu na Dzikim Zachodzie, później to się przenosi w kosmos. No, no, więc to jest najbardziej chyba zagmatwana historia z tych wszystkich, ale tak naprawdę to są bardzo przyjemne, łatwe w odbiorze historyjki, także dla młodszych widzów. I z takim właśnie tematem, że tak powiem, o tu macie no, fragmenty, tak, zaczął walczyć wspomniany wcześniej przeze mnie Jarosław Wojtasiński. Wracamy, niestety wywaliło mi cały system i kartę graficzną, musiałem ją przeinstalować jeszcze raz, ale już jestem. Wracamy z nowym Biniobilem. Binio Bill nadal w siodle, Jarosław Wojtasiński, autor, na podstawie cyklu Jerzego Wróblewskiego oczywiście. Album stworzony przez Jarosława Wojtasińskiego składa się z niepublikowanej dotąd historii Binio Bill kontra Shop oraz z plansz ukazującej się pierwotnie w fanzinie komiksowym Akt w latach dwa tysiące piętnastym do dwudziestego drugiego. To jest chyba najważniejsza z informacji, które możemy tu znaleźć. pięćdziesiąt sześć stron, czyli nieduży komiks. Taki appendix. Binio Bill i bracia Bankomat, Świąteczny Dzień, Weekend za miastem, Binio Bill i Gorączka Złota, Viva Meksyk, Napad prawie idealny, Przygoda na szlaku, Późne śniadanie i Binio Bill kontra Shop, plus oczywiście kilka dodatków, e, ilustracje, wywiady właśnie z Jarosławem Wojtasińskim. E, więc wszystko to fajnie wpisuje się w całą historię Binio Billa. Od strony wizualnej, jeśli widzieliście kiedyś pracę e, Wojtasińskiego, to są to bardzo podobne, nawet kolorystycznie i, i graficznie opowieści do, co do oryginalnego Binio Billa. Ja widziałem w internecie, że kilka osób się trochę bulgoczyło, że nie podobało im się ta seria, ale wydaje mi się, że Binio Bill akurat e, W wersji tego autora bardzo dobrze się wpisuje, bo ja czytałem to mniej więcej w tym samym czasie. Najpierw przeczytałem te, tego oryginalnego Binio Billa, później zacząłem czytać ten. I oczywiście są to krótkie historyjki, poza tam ostatnimi właśnie, szczególnie z, z Shopem, bo to są krótkie dwu-, czteroczęściowe cztery, opowieści stronicowe znaczy się, ale tak naprawdę to gdzieś tam klimat ciągle Binio Billa oryginalnego jest, więc to się fajnie wszystko wpisuje wbrew pozorom. Bardziej niż Kejko i Kokosz według mnie. Kejko i Kokosz oczywiście wizualnie jest fajnie, ale fabularnie wydaje mi się, że kolejne są troszkę coraz słabsze w porównaniu do oryginału Janusza Christy, a Binio Bill jest przyjemnie. Oczywiście nie wydaje mi się też, żeby kolejne tomy musiały nadejść, tak? Może taki integral za jakiś czas znowu wyjdzie, ale wydaje mi się, że, że to jest taki dobry hołd, jednorazowy, który gdzieś tam można właśnie wpisywać do całego kręgu opowieści o Binio Billu. Fabularnie jest to nadal opowieść o naszym wspaniałym polskim szeryfie z Rio Clavo. Te same postacie, które były w pierwszym tomie, się pojawiają. Jak mówię, ja, ja ogólnie wolę historie, gdzie są dłuższe niż takie właśnie dwu-, czterostronicowe. Rozumiem, że to chodzi o magazyn Akt i żeby tam te krótkie shorty się pojawiały, ale wydaje mi się, że najlepiej się sprawdza cała historia właśnie w opowieści tej najdłuższej, o której wspomniałem, czyli Binio Bill kontra Shop, która ma troszkę więcej stron. I, no i Viva Meksyk, tak, to też jest chyba naj, jest ta najdłuższa, patrzę teraz, tak, opowiastka a propos Jarosława Wojtasińskiego, więc to wszystko się bardzo fajnie... Nie słuchajcie krytyków, naprawdę, jeśli czytaliście Binio Billa oryginalnego, to to jest bardzo dobry dodatek, hołd, który pokazuje, że mm, przyjemnie po latach można do Binio Billa powrócić, trochę go unowocześnić, no bo macie bankomat chociaż, tak. I, i to wszystko fajnie się wczytuje. Więc Binio Bill nadal w siodle warto sobie dokupić, no, jeśli się ma tego integrala, a jak się nie ma się tego integrala, to trzeba kupić. I taki duecik najlepiej mieć ze sobą do końca życia. Tak? Dobrze. Przechodzimy teraz do autora, którym wspominałem już na samym początku, Tadeusza Baranowskiego, jednego z najważniejszych y, autorów komiksowych, y, na których się wychowaliśmy wszyscy, tak? Jerzy Wróblewski, Tadeusz Baranowski, Janusz Christa, Papcio Chmiel, Szarlota Paweł, to są nazwiska y, takich najważniejszych dziecięco-młodzieżowych twórców, powiedzmy tak szerzej. Myśmy oczywiście Rosińskiego, Polcha, ale to są już komiksy trochę dla starszych.
I przechodzimy właśnie do e, Bezdomnych Wampirów z Mroku. E, Też Kultura Gniewu, też rok temu, większy format, też zremasterowane, odnowione wszystko to, co było wcześniej gdzieś publikowane. E, A mam, jest tego sporo, bo jest aż dziewiętnaście historyjek, chociaż tak naprawdę to są tylko sto cztery strony, bo to są krótsze historyjki. Szlurpa i Burpa poznałem na początku lat dziewięćdziesiątych w, w komiksach, których Tadeusz Baranowski publikował w różnych wydawnictwach. Po latach zostało to wznawiane i Kultura Gniewu też oczywiście wznawiała. To poprzednie albumy. No, jest o zmroku Kultura Gniewu dwa tysiące piąty i okładka albumu Bezdomne Wampiry o zmroku z dwa tysiące siedemnastego roku. Teraz mam Bezdomne Wampiry o zmroku i <laughs> można powiedzieć Integral, dziewiętnaście historyjek, w tym najnowsze historie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc to też jest ważne, bo wcześniej ich nie było. To jest dziewięć stron ogólnie historii yy, związanej z wampirami w czasach pandemii, prawda? Yy, to wyszło w Gama, nowa gazeta magnetofonowa, a wszystkie inne oczywiście albumy yy, to kompletna zawartość albumów o zmroku i Bezdomne Wampiry. Więc dlatego mamy Bezdomne Wampiry o zmroku. Historie kolejne to Przybysz z osiemdziesiątego piątego, Głodnemu krew na myśli, również z osiemdziesiątego piątego Pieniądze szczęścia nie dają, Szlur i Blur kontra Torgal, najbardziej znana oczywiście opowieść, w której nasi bohaterowie zamieniają się w postaci Torgala, Bezdomni, pomyłka w dostawie, Zdzichu Kołek, Łowca wampirów, na cmentarzu, Kuzyn Anastazy, Młodzieńcza miłość, Posada, Wieczór przed telewizorem, to są wszystkie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Później mamy rok dwa tysiące dziewiąty, Szanowne zdrowie, niech się nie dowie, jak się smakujesz, a się zepsujesz, Casting, kto z kołkiem wojuje, ten od kołka ginie. Oraz później rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, w którym, jak wspomniałem, te wszystkie komiksy o y, wampirach gdzieś się pojawiły. Y, także Bezdomne wampiry y, są w wykonaniu Tadeusza Baranowskiego bardzo przyjemne i oczywiście warto je poznać. Y, tutaj w informacji Adama Ruska jest poinformowane, że, że Bezdomne wampiry są jedne z najmniej znanych komiksów Tadeusza Baranowskiego. Ja nie wiem, ja zawsze je kojarzyłem, ale może jestem w mniejszości. Oczywiście część z nich pojawiła się w Tintinie, do część z nich tworzył scenariusze, to ciekawe, Jean Dufaux, yy, czyli scenarzysta opowieści Wyssane Sopla Lodu. Yy, no ale naszemu Tadeuszu Baranowskiemu się te dialogi nie podobały i się zmienił. To też jest wszystko tutaj we wstępie opowiedziane, więc yy, no, ogólnie nasi bohaterowie są bardzo, że tak powiem, z jednej strony wampirzemi bohaterami, z drugiej są bardzo, że tak powiem, bohaterami dość pokażanymi w każdej chwili. Poza tym, jak to zwykle u Tadeusza Baranowskiego wyszło, mamy sporo opowieści nawiązujących do współczesnych problemów. No jak wspomniany wcześniej chociażby COVID. Bezdomne wampiry o mroku, twarda oprawa.
Bardzo ładnie wydane, zremasterowane, kolory, wszystko pięknie, plus wywiad właśnie z dwa tysiące piątego roku, zdjęcia Tadeusza Baranowskiego, okładek kilka i to wszystko, kolejne zdjęcia. Wszystko bardzo się fajnie wpisuje w cały tom wielu komiksów wydawanych przez Tadeusza Baranowskiego, również przez Kulturę Gniewu, ale nie tylko, więc tego dużo na rynku jest. Oczywiście mnie najbardziej fascynuje zawsze Tadeusza Baranowskiego, jak ciotka Frubenca uratowała świat od zagłady. To jest fantastyczny komiks, który czytałem za młodu wielokrotnie. No ale oczywiście e, wszystkie e, przygody profesorka Nerwosolka też warto o tym wspomnieć. No i mamy tutaj właśnie tych bezdomne wampiry o zmroku, twarda oprawa, Kultura Gniewu też dla młodszych i dla starszych e, czytelników. A jak ktoś lubi horrory, to oczywiście polecam. No i tutaj kilka przykładów, ale oczywiście Tadeusza Baranowskiego wszyscy znamy. I przechodzimy do komiksu ostatniego, najstarszego, ale wcześniej nie miałem jakoś czasu o nim opowiedzieć, a teraz jak opowiadam właśnie o tych komiksach dla młodszych odbiorców z Kultury Gniewu, to mi się to wpisuje. Kacper i spółka, Uroczysko Szymszymory, scenarzystą i ilustratorem jest Adam Święcki, autor, yy, z którego znam z komiksów Gaja i Bękarty Gai, ale także wyszedł, wydający yy, propozycje dla młodszych typu Wielkie Wyprawy Małego Szyszaka, Zagubiony Świetlik. Wszystkie te postacie pojawiają się właśnie w Uroczysku Szymszymory. O czym to jest opowieść? Tutaj może fragment ilustracji. Opowieść o chłopcu, który jedzie na wakacje do dziadków, na wieś, o Kacprze. Tam przyjaźni się z Zośką i Bosmanem, ale że Bosman ma, że tak powiem, przekichane wśród złoli, którzy go próbują no, pobić i w ogóle, więc nasi bohaterowie uciekają i przez przypadek do, do, przemierzają tajemniczy Czerwony Bór. Pojawiają się tam magiczne, mitologiczne postacie, chociażby znane z, z legend jakichś prasłowiańskich, dzikoludki, wilkołaki. Gdy przeczytam, Szyszak jest dzikoludek, Szyszymora, Dziad Borowy, Wilkołak, Błudnik, Bubacz, Utopiec, Król Węży i Świetlik. Wszystko to się pojawia tutaj w opowieści. Jest to taka klasyczna, trochę heroic fantasy, tak powieść. Nasi bohaterowie wchodzą do lasu i muszą prze, prze, przejść całe e, inicjacje, aby z niego wreszcie wyjść i się, że tak powiem, nie bać tych złych chłopców, którzy gdzieś tam na moście na nich czekają. E, Cały komiks ma pięćdziesiąt sześć stron, fajnie się czyta. Mój syn pięcioletni, prawie sześcioletni, bardzo lubi ten komiks, też sobie oglądał wielokrotnie i przeglądał i mu się podobały, więc od strony wizualnej też jest bardzo przyjemnie. Czytelnik sobie też jest fajnie, więc to jest taki komiks naprawdę dla młodszego widza, czytelnika, <laughs> także jak już umie czytać, opowiadając właśnie o lesie, o przyjaźni, o mm, przełamywaniu strachu, więc to wszystko gdzieś tutaj w Uroczyskach Szynszymory się pojawia. Bardzo przyjemna lektura, wydana przez Kult Gniewu, też Wam polecam. I wracając do wszystkiego jeszcze raz Boję się znowu, że mi system wywali, więc szybko to nagrywam. Binio Bill Integral, coś, co każdy musi mieć w domu, must have, dwieście osiemdziesiąt sześć stron, zremasterowane wszystkie opowieści Binio Billa spod znaku Jerzego Wróblewskiego, a jeśli będzie wam za mało, to jeszcze możecie sobie nadal w siodle doczytać Jarosława Wojtasińskiego, czyli taki tribute for Jarosław, Jerzy Wróblewski. Poza tym jeszcze opowiedziałem o czymś fantastycznym, Bezdomne wampiry o zmroku, to też o Baranowskiego. Ja znam ten komiks, znam dużo, ale są dziewięć nowych stron, więc warto o tych wampirach z, w czasie pandemii również poczytać. Absurdalne, ironiczne, nie tylko dla młodszych, ale raczej dla starszych czytelników jest, są to komiksy opowiadające o naszych współczesnych problemach. I na uroczysko, uroczysko Szyszymory, Kacper i spółka, Adam Święcki, opowieść o chłopcu, który jedzie do dziadków i tam podróżuje z przyjaciółmi po tajemniczym lesie. Więc to też jest bardzo fajna lektura dla takich bardzo małych, no pięć, sześć, siedem lat yy, czytelników. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, który nagrywałem z <laughs> bardzo dużym problemem. Pięć razy mi wywaliło, więc mam nadzieję, że następnym razem będzie już spokojniej. Do widzenia, do wkrótce.